To tak realny sen, który słodki ma smak. Wow, Barbie! Czy to prawdziwa mapa skarbu?
Tak, zrobiła ją świetlna księżniczka, która była pierwszą księżniczką krainy tęczy. To ona ukryła skarb gdzieś w swoim królestwie i zostawiła mapę i wskazówki.
I nikt nigdy nie znalazł skarbu?
Nie, ale pomyślałam, że spróbujemy. Wskazówki to zagadki.
Co ty? Chcę zgadywać!
<laughs> Tak pomyślałam. Słuchaj, to jest pierwsza. Jeśli chcesz odnaleźć skarb, rybi ogon sobie spraw.
Myślę, że świetlna księżniczka chce, byśmy były syrenami.
Czyli skarb jest ukryty w tęczowych morzach. Za mną! Spójrz. Prowadzi do wielkiej muszli.
A obok muszli jest druga zagadka. Jeśli skarb znaleźć chcesz, na łóżku zdrzemnij się. Hmm, jakie łóżko jest pod wodą? Hani, wracaj!
Widzę ją!
Za bąbelkami!
<laughs>
Hej, skąd znam ten chichot?
Cześć, Chelsea! Witaj, królowo Barbie.
Hani, znalazłaś! Szukamy ukrytego skarbu świetlnej księżniczki.
Och, naprawdę? Zawsze go chciałam odnaleźć. Mogę pomóc?
Oczywiście. Każdy może dołączyć do szukania skarbów.
Ciekawe, co tam jest w środku. Tylko jak skłonić małża, by otworzył muszlę?
O, to proste! Patrz! Gili, gili, gili! Puci, puci, puci!
Wielkie perły!
Zaraz. Te perły chcą nam coś pokazać.
Jakiś obraz! Wskazówka na pewno! Wygląda jak kromka chleba?
<laughs> Masz rację, Chelsea. A to galaretka!
<laughs> Zabawna wskazówka.
To ryba? Hmm, galaretkowa ryba. Czyli meduza! O, ale gdzie mieszkają meduzy?
W Meduzim Kanionie!
W Meduzim Kanionie!
I widać go na mapie! Naprzód!
Witamy w Meduzim Kanionie.
Nie miałam pojęcia, że będzie tak ciemno.
Chelsea, sprawdź mapę. Nie ma nowej zagadki?
O, widzę, jest! Słuchaj, jeżeli skarb chcesz odkryć, to do łuku popłyń. Gdy ciemność budzi strach, pomocne światła złap. Nie widzę żadnych świateł.
Może chodzi o meduzy bioluminescencyjne. To oznacza, że żywe stworzenia świecą. Gdzie one są?
Hej, widzę łuk! A za nim światełka. Na pewno meduzy są po drugiej stronie. Płyńcie za mną! O! Tych meduz wolno nam dotykać. Są magiczne.
<laughs> Ojeju, super!
Płyńcie! Wskażą nam drogę. Hani, wracaj! Tam jest bardzo ciemno!
Musimy popłynąć za nią.
Płyniemy. Spróbuj znaleźć inne księżniczki.
Wzywam wszystkie tęczowe księżniczki! Ogłaszam alarm tęczowego światła.
Co się dzieje?
Hani tam wpłynęła! Szybko na dół!
Nic tutaj nie widać. Honey! Huh? To ona!
Nie wiem dlaczego, ale mam przeczucie, że jesteśmy bardzo blisko skarbu.
Barbie! Uff, już dobrze. Co mnie złapało?
Jaki piękny! Wygląda jak miniaturowy pałac tęczowy. Chelsea, chyba twój ogon odnalazł skarb.
<laughs> Tak!
<laughs> Zabierzmy go ze sobą.
Ach, jeszcze trochę.
Prawie! Jeszcze trochę!
Jeszcze trochę. A.
Ostatnia zagadka. Aby otworzyć skarb, trzeba otworzyć serce. Dla wszystkich będzie miejsce i zyskasz znacznie więcej. Pchajmy na trzy. Raz, dwa, trzy! Jej!
Ty przodem.
Ale tu ładnie!
Przecież był taki mały.
Jak to możliwe?
To magia!
Możemy się tu bawić razem, kiedy tylko zechcemy.
To jest najpiękniejszy skarb.
To tak realny sen, który słodki ma smak.